Siema, tutaj Blade, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Battlefield trzy. I rozpoczynamy sobie kolejną misję. Normalny. Operacja, operacja Łamacz Mieczy. To jest druga misja. Okej, zaczyna się przesłuchanie.
Może być? Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla C I A?
O, trochę za cicho chyba.
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Nie wiem, czy coś słyszycie.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić.
Powinno być dobrze.
Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
Dziękuję.
Kto to jest?
To. To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i P L A?
No, no to jedziemy.
Dziewięć miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Tak.
Dobra.
Przenosimy się do Kurdystanu.
Słucham.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down.
Szajbus jeden trzy, tu dowódca Szajbusów. Dwa kilometry do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zdywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o P L R, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. P L R to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus jeden trzy, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu jeden trzy, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się dwadzieścia kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy.
No i teraz tylko spójrzcie sobie na to.
Jazda! Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik? Tutaj, w prawo. Dzięki!
Proszę bardzo. Grafika w tej grze jest po prostu piękna.
Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Sierżant Henry Blackburn, pierwszy batalion zwiadowczy piechoty morskiej. piętnastego marca, godzina trzynasta czasu Zulu. I idziemy do naszego dowódcy. No chyba na, na, na imię Cole, jak się nie mylę. No, Cole.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki P L R z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze P L R. O dziewiątej trzydzieści straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału P L R. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Tak, chodźmy, chodźmy.
Panowie, jesteśmy w niedoczasie.
Okej.
Poszukajmy tego patrolu. Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Druga to jest, to jest, to jest snajperka. Okej.
Spodziewajcie się najgorszego.
Później mamy granat, nóż. Dobra.
Naprzód!
No, naprzód, naprzód. O, i możemy już sobie biegać sprintem. Cicho być! Morda.
Identyfikować cele. Co to jest? Szkoła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział. Trzymać się razem. Rozglądać się.
O, tutaj bardzo ładna gra światła. Bardzo ładnie mi wyszło to. Twórcom tej gry.
Co to było?
Tak. Idziemy sobie.
Wstrząs!
Tutaj patrol.
Jesteś szeroka ta ulica. Chwila, coś się zbliża. Cofnąć się, niech nas minie.
Chwila, chwila, chwila. Coś tu za cicho jest. Trochę przygłośnie. Dobra, niech będzie na razie tyle. Się jeszcze zobaczy.
Zniknął. Naprzód! Dwójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej.
Dobra.
Bierz dupę w troki, Black, już!
Biegniemy. Biegniemy. Z Matkowiczem. No, dawaj. Tak bardzo grzecznie zapukał.
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Teraz Chaffin dostał. Będziemy musieli go odciągnąć.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granat dymny!
Gdzie on kurwa jest?
Dawaj, bez no już, już, dalej! Ruszaj się! Wciąż mamy snajper! Wróg po lewej, przy murze! Wyszukujcie ten. Głowy nisko!
Chwila, chwila. Sorry, że tak przerywam ciągle grę, ale nie chcę, żeby mnie gra zagłusza, zagłuszała tak jak w pierwszym odcinku. Dobra, przejdźmy do walki.
Wali!
Ała, ała. No jaki zes. Cholera,
Nadchodzą!
cholera. Nie.
Zdjąć tego fagata!
Nie chowaj się tam. O, dobra, dostał od kogoś.
Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną! Nic ci nie jest? Dobrze.
Okej.
Jestem.
R P G na mojej dwunastej! Pierwsze piętro!
Zostaw!
Nie zbliżać się do samochodu!
Nie ma.
Idą twoi, idą twoi!
Okej.
Wszyscy napierdalać w ten budynek!
<laughs> Okay.
Jak do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Te teksty tu są po prostu
Odskrzydlają nas!
Przemieszczam się.
świetne.
Tam, tam!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej!
Ała. Kurde, za bardzo wybiegłem. Tak wygląda... No. Tak wygląda zabójstwo z noża, ale nie w moim wykonaniu. Kurde. Nie wiedziałem, że oni umią walczyć wręcz.
Dobra, jeszcze raz. Nic się nie stało.
Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodów! Idą swoi, idą swoi!
Dobra, nie ma ich.
Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Lek do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Rozegramy to teraz inaczej.
Odskrzydlają nas! Przemieszczam się. Tam, tam! Przełażą przez mur, prawa strona. Kontakt lewej!
Sorry za to cięcie, ale sprawdzałem, jak się nagrywa. Dobra. Ojej. O, no i kurde, znowu mnie zabili. Co, że, że tak ginę, ale jestem trochę dzisiaj rozkojarzony. I tak średnio mi wychodzi ta gra.
Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodów! Idą swoi, idą swoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
O, tutaj rozwaliłem mu osłonę.
Cele po drugiej stronie parkingu. Odskrzydlają nas! Przemieszczam się.
I nie ma. No, to jest bardzo fajne w tej grze, że jest, że tak można dużo zniszczyć rzeczy.
Przełażą przez mur, prawa strona. Kontakt lewej!
Praktycznie wszystko można zniszczyć. Dobra, porzucamy sobie parę granatów tam. I po, po czym ty strzelasz? Po barierce. Okay. Dobra, może uda się jakiegoś z noża zabić. Może tego. No kurde. Cholera. Dobra, przepraszam was za to. Okej, teraz to przejdę. Spokojnie.
Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodów! Idą swoi, idą swoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Lek do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu. Odskrzydlają nas! Przemieszczam się. Tam, tam! Przełażą przez mur, prawa strona. Kontakt lewej!
Gdzie oni są? Teraz nie będzie żadnych zabaw z nożem. O, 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 o. Trzeba uważać. Wow. A ten znowu po tej barierce strzela. Daj jej żyć, chłopie. No, jaki sens? Nie, po co?
Jeszcze trochę!
O!
Wciąż mamy snajpera! Przerwać ogień, przerwać ogień i do środka, już!
Aha, dobra. Wracamy do środka. Będziemy teraz chyba na dach wchodzić. Uzupełnić amunicję.
Zajmę się nim.
Okej, otwierać.
Hej, kolego, czujesz to?
Czujesz to? Czuję. Okej. A ciekawe, ile już ten odcinek trwa przez te moje
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Mam nadzieję, że czasik się wyliże.
śmierci.
Da radę. To kawał twardego sukinsyna.
Ale myślę, że nie za długo, bo nie chcę was zanudzić
Kolejny trzon.
Nie zatrzymywać się.
tutaj. No, dalej, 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 dalej. Kampo.
Rozglądać się, panowie!
No. Okej.
Musimy poruszać się od osłony do osłony.
O, aha. Będzie teraz walił do nas.
Nie zatrzymywać się przy oknach.
Ze snajperki. Oj, niechcący. Gin.
To nie byli miejscowi.
Hmm. Może zmienimy sobie broń.
Nie mówili po arabsku.
No.
Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
A K? Nie, A K miałem.
Ja też nie łapię.
To co to jest?
Chodźmy na ten dach.
Szajbus jeden trzy, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Ach, dobra, to jest takie coś.
Czysto.
Czysto.
Jedziemy.
Okej.
O, w dupę, kontakt!
O.
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Zbliżenie Montes.
Nie wychylać się!
Uśmiech. Uśmiech do kamery.
Chyba to celu.
Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go.
Dobra, no wybawimy go.
Idę.
Idę.
Nie posuwaj mnie.
Dobra, teraz!
Idę.
Idę.
D. No.
Dobra, wszyscy na glebę! Podciągamy się do krawędzi, jak wychyli głowę, to ją kurwa strzelimy.
Tutaj na glebę? No to na glebę.
Zrozumiano.
Też czołganie w tej grze mi się bardzo podoba.
Trzymać się ściany. Black, czekaj, aż będziemy na pozycji.
A, sadzi.
Zachować odstępy, nie zatrzymywać się!
No.
Mów do mnie, widzisz go?
No to.
Jest!
Widzisz go? Okej, teraz ja.
Tak, teraz! Kurwa!
No idę, idę.
Naprzód, naprzód!
Idę, idę. Ach, sadzi. No i po co wstajesz? A jakie grupki wstają jeszcze? Ja też wstanę. I co? Nie zabiję mnie.
Jest nasz snajper. Druga strona ulicy, pięćdziesiąt metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię P P A C.
Daj ją Blackowi.
Dawaj ją.
Kurwa, osłona się sypie!
Dawaj tą wyrzutnię. Te pounds. Przeciwpancerną.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Już widziałem
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj!
błysk.
Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. Trzy, dwa, jeden, ognia!
Nie mam celownika.
Yeah. Poszło. No. Tu. Ej, gdzie moja broń?
Niezłe trafienie!
<laughs> Ukradli mi broń.
W porządku?
W porządku.
Idę płakał.
Szukajmy tego patrolu.
Ale ładna rozwałka.
Szajbus jeden trzy to sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać? Jasna sprawa.
No, teraz będziemy pewnie osłaniać ich.
Jaki kierunek? Odbiór. Północna strona!
Tutaj, dobra. Przemieścić się.
Szajbus jeden trzy na pozycji.
A, pamiętam.
Wygląda, że jest czysto.
Oni tu będą wychodzić, a my ich tylko pyk, pyk.
Przyjąłem! Przemieszczamy się! Odbiór! Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
A, tam są.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowaliśmy się, załatwcie ich jeden trzy. Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
Głowę dostałeś. Dobra. Nie mać. Następny. Nie ma. Jeszcze ktoś. Wszyscy chyba.
Dobra, idziemy!
Okej. Oko, oko. Oko, spoko.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
O. No tak, wszystkich mi koszą.
Szajbus jeden trzy chyba już czysto. Przemieszczamy się.
Mm.
Załatwione, możecie ruszać.
No, ruszyć się.
Kurwa, to chyba jakieś żarty!
It's not funny. No, gin.
Strzela!
Okej, chyba wszyscy.
Szajbus jeden trzy tu Łapiduch.
Łapiduch.
Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszą koleżką, bez odbioru.
No, zaopiekujcie się. Fajne to miasto, fajnie wygląda.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu?
Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Ta. Co to? Idziemy. Idziemy dalej. Flagi. Jakieś tam flagi.
Nic z tego, za daleko.
Ta.
Możemy użyć tego jako mostu.
Ja bym to przeskoczył jakoś.
Do roboty!
Pieprzony harcerzyk.
Dobra, ja pierwszy. Ja pierwszy, odsuwać się. Ho.
Jazda, jazda, jazda!
Jazda, jazda, jazda. Chodźcie chłopaki, szybko. Szybko, bo czas nagli. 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 Aha, jep. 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 No, dalej. Przecież jesteście amerykańskimi żołnierzami piechoty morskiej. O tak. No i po co tak? Nie lepiej tak? O. Nie takie.
Szajbus jeden trzy do Szajbus. Jaki jest wasz status, odbiór?
Takie, takie, takie coś.
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór.
<laughs> Co to było? Hej. Hej.
Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są cali i zdrowi.
Okej, okay, chodźcie.
A co będzie, jak wygra P L R? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Hmm.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów.
Pewno z dwadzieścia minut już jest.
Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość? Historię piszą zwycięzcy.
Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej?
Dobra, ale tu na razie sobie zakończymy.
Sam sobie często zadaję.
Zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka. Siema, tu Blade, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy z Battlefield trzy. Rozpoczynamy sobie w tym samym miejscu, co przed chwilą. Dobra, i tu już mamy pierwszych przeciwników, ale już wykoszeni. Następni. O, są następni. No, ła. Dobra, nie ma ich. Nie ma światła, odcięli.
To nasz patrol?
Dwóch.
Jaki patrol, co wy gadacie?
Skupcie się!
Tutaj następny jest. Okej. A co my tu mamy? Rynek. Mnóstwo cywili. Tutaj jeden zdycha w aucie. Nie, to nie rynek, co ja gadam. To jakaś ulica główna. Targowisko, o. Żyjesz? Chłopcze.
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych.
Chwila! Dowódca Szajbusów do jeden trzy!
Nic, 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 nic.
Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Nic, nic. Nic, nic.
Cholera, coś tu jest nie tak!
No dalej, dalej, dalej. O, kabel.
Coś znalazłem!
No i to będzie ta scena, którą pewnie niektórzy z was,
O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe!
Drugi!
z was kojarzą z trailerów.
Drugi zrozumiano! Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi.
Tak.
No co jest?
Będziemy musieli za tym kablem.
Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
Blackburn za przewodem, jazda!
Dobra, biegnę. Będziemy musieli zobaczyć, dlaczego tu jest podłączony i odłączyć go.
Słyszałeś, Black? Idź za tym jebanym przewodem!
Idę. Się kładziemy.
O, szurek! Hej. Nie ma go. O, kolejny wstrząs.
Jak tam, trzymasz się?
Wstrząs.
To tylko kolejny wstrząs. Nic strasznego.
Trzymam się.
jeden cztery udzieli nam wsparcia. Trzeba tylko przeciąć ten przewód.
Okej, dobra. To jest tu. Odłączamy. Mm, prawy, lewy, prawy, prawy. O, co? E. Kolejny quick time event. O ty. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. I leżysz, koleś. Oj! A, było blisko. To jednak nie ten kabelek. Okej. Nasi towarzysze, towarzysze zostali zaatakowani, więc chcemy do nich im pomóc. Co? Wow. Kurde, nie lubię tej sceny tutaj. Jaki mur? Mam bronić kładki, dobra. <laughs> Najgorsi są ci z R P G. Niszczą tą całą osłonę kładki. Później... Co za zes. jedenaście kul i nikogo, że nie trafi. Wezmę ten karabin jakoś. Dawaj to, dawaj to.
Chryste, patrzcie tylko na nich. Co za ewakuacją?
O.
Drugi pojazd zbliża się od północy!
Gdzie jest tym? O.
Wycofują, wycofują się!
Ładnie tam helikopter kosił. Teraz
Dalej, dalej, bo nas otoczą!
będziemy musieli teraz się bronić za pomocą tego karabinu.
Ruchy, ruchy, ruchy! Lek, łapcie za te broń i rozstrzelaj ulicę! Na wprost! Ognia!
Nie ma pana. Tam dużo. Dycha. Co to? Przegrzał się? No jest. Co?
Trzęsienie ziemi!
Jakiś chłop.
Tempo, zjeżdżamy stąd!
Jakiś wstrząs. O kurwa. Co to? Ja pierdolę. O, ja... Nie no, pozdro. Jeszcze się na niego... Na nas się jeszcze zwalił budynek. To pewnie koniec misji? Tak. No dobra. Tutaj sobie zakończymy i zobaczymy się niebawem. Cześć.